Jeszcze stopa nie złapałem. <laughs> Jadę z ziomeczkiem taty. Boże gość, dzięki. Jesteśmy na stacji. Jest zajebiście. Jutro rano przejadę z Damianem z godzinkę. No i zostaję sam na pastwę losu. <laughs> Spinam się jak nie wiem, ale będzie dobrze.
Zaczynamy dzień drugi, już bardziej spontaniczny. Ale jestem zesrany, nie wiem, co się będzie działo. Nie będzie rano wody gotowej. Kawka się nie będzie robić. No i dobrze.
Widzimy się. Lipa jak chuj. <laughs> Wracam do domu, nie złapałem żadnego stopu. Teraz mam tajny sposób uśmiech na napisie. Zagrzeb nie działa na dwa samochody, <laughs> więc już zmieniłem napis. Balaton z uśmiechem. Czuję, że zaraz kurwa wjeżdżam. Zaraz wjeżdżam. Balaton. S8V10. <laughs> Dobra, stajemy i lecimy dalej. Pierwsze spostrzeżenie moje, jakie zauważyłem, to to, że ludzie olewają cię w ogóle. Udawają, że cię nie ma przy tej drodze i patrzą się w prawo albo w lewo. Ja już myślałem. Powinniśmy sobie pomagać. Przywiózł mnie ziomeczek, kierowca ciężarówki i niesamowite szczęście. Ledwo zdążyłem się pożegnać, zobaczyłem ciężarówkę na polskich blachach. Zapytałem, gdzie jedziesz? On mówi na Zagrzeb, czyli tam, gdzie ja, na Chorwację. No i jestem na Chorwacji. Wylądowałem na jakiejś stacji, nie wiem gdzie dokładnie, przed Zagrzebem. Zaraz będę szukał jakiejś podwózki dalej. I wiecie co wam powiem, nie mogę się doczekać, że zacznę łapać następnego stopa. Nie wiem. Nie wiem czemu, dziwne. Kala.
Pirodna izworska woda. Izworska woda. Jak izworską wodę wypiję, to na pewno złapię stopa. Napierdalam gdzie się da, kurwa, jak najdalej, zajebiście. Co napisać na kartce? Jakieś Adriatic Sea? Może Adriatyckie Morze? Split? Zadar? Może Split i Zadar? Spontan. Nikt się nie zatrzymywał, wszyscy olewali. Myślę, nie. Idę kupić se szlugi, nie? <laughs> Zajaram, od razu mi przejdzie. Złapę od razu, nie? I w momencie, jak obróciłem się po plecach, żeby iść po te szlugi, nie? No to zatrzymał się jakiś gość i trąbi na mnie, ja nawet nie widziałem, nie? Co to chodzi? Żeby nie palić, to był znak, żeby nie iść po te szlugi. Dokładnie. Cfel. Jebany. Szacun. No i tak. Myślałem, że utkwiłem, już miałem iść rozbić namiot. A tu podjeżdża samochód, kiwa głową nie, zajechał się kawałek dalej. Zaraz zawrócił. No i wróciła po mnie pani Agnes z Chorwacji, która kiedyś podróżowała autostopem, bardzo dużo zwiedziła i przywiozła mnie na najlepsze dla mnie, stwierdziła, miejsce przed samymi bramkami i wszystkie te auta jadą nad morze. Super. Albo ruszymy stąd, a jak nie, to w krzoki i do spania, ale już jestem zajebiście zadowolony, nawet choćbym tu zasnął. <laughs> Teraz jest tyle aut, że no niemożliwe, że kogoś nie znajdę. Na pewno kogoś znajdę. Nie dziś, to jutro rano. Chuj. Zakupiłem mleko, piwo, bułkę, chipsy i idę sobie zrobić jakąś ucztę. Mam nadzieję, że znajdę go. Lamborghini. Mam nadzieję, że znajdę miejscóweczkę. Pan Mio mnie przygarnął. Pijemy rakiję. <laughs> Jest miło, sympatycznie. Tam jest mój nocleg. W piecyku się pali, pranie zrobione. Elegancko.